Kocham babcię i dziadka. Babcia to osoba ważna.
Ważna. Moja mama mówi do babci mama.
A moja mama mówi do dziadka tata.
<laughs> Moja babcia gotuje obiady i kupuje słodycze.
Babcia bardzo kocha swoich wnuczków
I gotuje dania. Babcia potrafi szyć.
Dziadek może nam w czymś pomóc.
Dziadek może nas uczyć kierować pojazdem.
A babcia nam też w czymś może pomóc.
Babcia może nam czytać bajki.
Moja babcia jest mamą mojej mamy, a dziadek jest tatą mojej mamy.
Jest mamą mojej mamy.
Babcia bardzo lubi tulipany.
Zaganiać kury.
Dziadek lubi odkopywać piasek koparką. A mój dziadek mimo pomaga grabić liście.
A dziadek jeszcze nam może pomóc malować.
Lubi bardzo kierować samochodem.
Dziadek potrafi łowić ryby.
Dziadek może pomagać każdemu, nawet swoim kolegom.
Dziadek może nam jeszcze pomóc w czymś szukać. Ze swoimi wnukami bawić.
Dziadek może trochę na nas pokrzyczeć i dziadek bardzo lubi się malować.
Dziadek ma swoje perfumy.
A babcia może się bawić ze swoimi koleżankami. Dziadek bardzo ładnie się może ubierać, jak gdzieś pojedzie, bo babcia też się ładnie ubiera. A babcia też czasem nas może okrzyczeć.
Babcia lubi się kosmetykować.
Moja babcia pomaga mojej siostrze odrabiać lekcje i koloruje jej obrazki.
Babcia lubi się ładnie ubierać. Moja babcia pomaga kuzynowi odrabiać lekcje. Babcia lubi oglądać wiadomości.
Babcia lubi złote rybki.
I jeszcze babcia może nam pomóc wejść do łóżka.
Babcia lubi pomagać układać puzzle, jak coś nie umie.
Babcia lubi różne kwiaty.
Moja babcia ze mną chodzi na spacer i daje jej kwiatki.
Dziadek mnie często odbiera z przedszkola. Moja babcia lubi ze mną być. Ja kocham babcię. Babcia umie najfajniejsze placki robić. Moja babcia bardzo, bardzo dla mnie dużo czasu poświęca.
Ja lubię z babcią robić coś. Mój dziadek umie naprawić rowery.
Ja lubię z babcią sobie coś grać.
Babcia mi czyta bajki na dobranoc. Mój dziadek mi zrobi gokarda na lato. Mój dziadek umie naprawiać różne rury i przewody. Mój dziadek umie naprawiać rower i wędki. Mój dziadek bardzo lubi, jak ja do niego przyjeżdżam. Ja dziadka lubię. Ja dziadka kocham. Mój dziadek ze mną sobie żartuje. Mój dziadek jest kochany. Moja babcia dba o moje zdrowie. Moja babcia lubi gotować. Moja babcia pyszne placki robi. Moja babcia robi dla mnie kopytka. Moja babcia najlepiej gotuje, robi wszystkie pyszności. Moja babcia mi, jak przyjeżdża, to mi przywozi słodycze. Moja babcia mi kupi na drugie urodziny kłada. Kocham babcię i dziadka. Bardzo kocham babcię i dziadka, bo mi robią różne pyszności i zawsze przynoszą jakieś zabawki.